Witam w kolejnym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam dziwny błąd w Brawl Starsie, ale dobre użycie gadżetu El Primo, więc zostaw szybko łapkę w górę, subika tam na dole z dzwoneczkiem, żebyś na bieżąco i lecimy do odcinka.
Body, baby, show me.
Graliśmy, grałem sobie przed tą walkę z bossem, oczywiście grałem sobie, trafiło mi na El Primo i Colta. Przed chwilą w sumie grałem tak samo i jak widzicie tutaj grałem i po, w sumie popatrzmy, ile mam pucharków. El Primo mia, ma dwanaście tysięcy, a Alex ma trzysta pięćdziesiąt jeden. Nie jest najlepszy, ale w sumie dobry, dobrze grał. Nie spodziewałem się, że ma aż tyle pucharków, tak mało. Dobrze, ale gramy sobie powtórkę. Zobaczcie sobie, jak tutaj El Primo zrobił tym gadżetem, że tak jakby znieruchomił, że ten boss nie mógł się ruszać przez prawie całą rękę. Dopiero na końcu El Primo użył drugi raz gadżetu i wyciągnął tego bossa z tej, tej tak jakby pułapki. Nie wiem, piszcie w komentarzach, czy to jest błąd Brawl Starsa. Nigdy jeszcze tego nie widziałem na YouTubie takiego błędu, że takiego na walce z bossem błędu, więc piszcie, czy wy takie widzieliście na YouTubie lub wam się takie przydarzyło. Zostawcie, pamiętajcie, że zostawcie też łapkę w górę, subika tam na dole z dzwoneczkiem. No i lecimy właśnie tutaj. Ja, Colt, no i ten El Primo. Obijaliśmy sobie tego bossika, tak zwyczajnie. Popatrzcie sobie teraz, co tutaj El Primo zrobi. Zaciągnął tego bossa i patrzcie, jak gadżet użył pięknie i ten boss po prostu stoi w miejscu, nawet nie może nas, ude- nas uderzyć, więc jak widzicie, to jest, nie wiem czy błąd w sumie, ale jeśli to nie jest błąd, to po prostu dobre użycie gadżetu El Primo. Serio, jeszcze nigdy takiego nie widziałem czegoś, bo dopiero gadżety te wyszły niedawno, jak wiecie, ale no takie, taki to w sumie jeszcze jak Colt i, El, i jak Colt i Colt i El Primo, to jest dobre właśnie połączenie, dlatego że ten El Primo tam zaciągnie tego bota, bossa i go tam wrzuci, no i Colt i Colt drugi m- mogą go obijać całe, jak widzicie tutaj obijamy go nadal, El Primo zginął. No i tak będzie do końca rundy, pokażę wam oczywiście całą, całą tą rundę. Tutaj boss za chwilę będzie za dziesięć sekund zły. Ale nadal my tam, nadal my tam obijamy właśnie z tym Coltem. El Primo też tam zaczął obijać te boty małe właśnie, jak widzicie, zaczął puszczać te rakiety. Boss, no i tutaj powoli zaczął być zły, ale jak wiecie, nie puszcza na nas tych takich strzałów swoich i też, też nas nie uderzył na blisko. Ja, ja, potem, ja teraz tam zginąłem. Tutaj Colt nadal z El Primo no, obijali tego bossa, tam już mają powoli mało H P ten Colt, ale El Primo nadal obija. Jak widzimy, ja nadal jest, jestem nieżywy, jestem nadal, zginąłem, nadal nie, jest, nie odrodziłem się jeszcze, ale ten El Primo i Colt dają sobie radę. No i teraz za chwilę El Primo, o tutaj za chwilę chyba, nie wiem kiedy dokładnie, uwolni tego bossa. No ale tak, tak już wygramy oczywiście. A właśnie piszcie też, jaki macie wy poziom walki z bossem, bo ja dopiero teraz zaliczyłem pierwszy, pierwszy raz mistrzowski dzięki temu oczywiście El Primo. Tutaj chyba za chwilę go wyciągnie. Jeszcze nie wiem, jeszcze osiem procent tylko zostało bossowi. Tak widzicie, Colt zginął tam, ja się też, ja też walczę, walczę z tymi botami. Dobra, Colt wrócił, obijamy tego bota, no i ja tutaj chyba zginąłem. Nie pamiętam, tak zginąłem tutaj. No i tutaj nadal obijają, nadal obijają go, no i oni już go tam chyba zabili. Czy ja się odrodzę? Jeszcze nie wiem. Nie wiem, zapomniałem w sumie, ale nie, no chyba ja się odrodzę. A nie, ja właśnie ja się nie odrodzę, ja nie zdążę. Tutaj chyba ten, tutaj ten El Primo. Właśnie widzicie, uwolnił tego bossa, no ale to, mu, to nic nie dało temu bossowi, dlatego że my go pokonaliśmy. No i wygraliśmy, zaliczone. Piszcie, jakie wy macie zaliczone najwyższe walkę z bossem. Ja idę jeszcze grać, mam sześć biletów, więc widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapki w górę, subika tam na dole, pamiętajcie też, żeby być na bieżąco. No i lecimy. Widzimy się w następnym odcinku.